Czy słyszałeś o nowym, ciekawym internetowym radiu? Jeśli nie, to włącz Radio AS! Radio AS, czyli Abłoński i Sobiesierski. Mamy dla Was mocne karty, których nie boimy się odsłonić. Posiadamy licencję na komentowanie. Słuchajcie nas na częstotliwości 997.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszej audycji Radio AS, czyli Abłoński i Sobiesierski. Dzisiaj kolejny temat, którym się zajmiemy, to czy broń ratuje życie? Powiedz mi, Artur, dlaczego to takie ważne, żeby mieć broń? Czy to jest jakiś fetysz?
Ja powiem ci, że cieszę się, że o to pytasz, bo ja lubię, jak my się zajmujemy sprawami istotnymi.
Pokaz siły? Mhm.
Znaczy, jakbyśmy mieli jakiś kącik modowy, to bym wymiękł.
<laughs> Nie będziemy tutaj o nitkach gadać.
Jasne. Może krótko powiem tak. To nie jest najważniejsze, żeby tą broń mieć.
Mhm.
Chodzi o to, żeby ją móc mieć. To nie jest najważniejsze, żeby drzewo na swojej ziemi wyciąć.
Mhm.
Chodzi o to, żeby móc je wyciąć.
Mhm.
Mógłbym mnożyć i powiększać tą listę.
Czyli to kwestia wolności.
To jest kwestia wolności. A jeżeli chodzi o fetysz, tak, owszem, to ma pewne znaczenie symboliczne.
Mhm.
No, młodsi ludzie tego może tak nie postrzegają, ale jestem z czasów, kiedy to właśnie SB wydawało pozwolenia na paszport.
Mhm.
To SB miało dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o prawo jazdy.
Mhm.
I to właśnie SB reglamentowało sprawę tego, kto tam może mieć pistolet przy sobie.
Mhm. Mhm.
No i teraz udało się przez te wszystkie lata tak zwanej wolności, zmian, wyrwać dwie z tych spraw z rąk SB. No prawo jazdy wydają urzędy, u państwa też pewnie, jak i u mnie, i nie ma z tym żadnego problemu.
Mhm.
Od paszportów też jest odpowiedni urząd i nie ma tam już SB. Natomiast mam wrażenie, że z tą bronią to ciągle jest tak, że ta władza jednak tak nie za bardzo ufa. No i ma tą wizję, że no jakby się znowu robotnicy w jakimś Radomiu czy pod jakąś kopalnią Wujek zebrali i tym razem mieliby broń, nie wszyscy, może co niektórzy, to decyzję o tym, żeby otworzyć do nich ogień i nauczyć ich porządku, trudno byłoby podjąć.
Mhm. Mhm.
Tak na górze, jak i na dole.
Mhm.
No ten dowodzący tymi zomolami stojącymi naprzeciwko tych robotników też miałby ciężki okres, nawet jak mu kazali, macie strzelać, to trochę inaczej wygląda, kiedy ten tłum jest uzbrojony.
Mhm. Słyszałem kiedyś taką opowieść, kiedy to oddziały Wojska Polskiego zostały zadysponowane do Szczecina, do spacyfikowania Stoczni Szczecińskiej i człowiek, który opowiadał, pełnił funkcję dowódcy wozu BWP. No i myśląc, że to on będzie musiał wydawać pewne dyspozycję do kierowcy tego wozu, osoby, która operuje bronią, bardzo mocno się przeliczył, bo w momencie, kiedy dojechali na stanowisko, które mieli zająć, do ich wozu zapukał smutny pan oficer i powiedział, że on tu teraz wydaje rozkazy i jeżeli ja wydam rozkaz, a ty go nie zrobisz, to jeżeli ja powiem, że ty masz do nich strzelać, to ty masz ten rozkaz powtórzyć, bo jak nie, to ja cię odstrzelę tu w tym wozie. To było takie bardzo, bardzo przykre przeżycie i ten pan no, był między młotem a kowadłem, bo wiedział, że tam stoją porządni ludzie i tak dalej. On został tutaj tylko zadysponowany dlatego, że akurat pełnił służbę. Też był zobowiązany pewnym prawem. Sytuacja patowa.
No to odmalowuje różne takie sytuacje na linii władza, ludzie i jakiś konflikt.
Mhm.
No, teoretycznie nie powinno być konfliktu, bo przecież ta władza powinna służyć ludziom.
Mhm.
No ale życie życiem, teoria teorią. Ta broń to jest bardzo wiele różnych aspektów. W czasach pokoju to może być kwestia hobby, rekonstrukcji, sportu, historii, no, propagowania jakiejś kultury technicznej, bo to naprawdę jest wielka rzecz, nie mając obrabiarek numerycznych i komputerów i AutoCADa, stworzyć taką broń, którą trudno jest w tej chwili powtórzyć.
Mhm. Mhm. No to też uczenie odpowiedzialności pewnej.
To są różne aspekty społeczne, no bo jednak ten sport, to myślistwo, ale proszę Państwa, no jesteśmy w czasach takich, że wojna za wojną, no konflikt tuż za naszą granicą.
Mhm.
Ja wiem, że w tej chwili wojny się nie wygrywa cywilami, którzy mają pistolety. Tym niemniej jednak, no trochę się bezpieczniej chyba można poczuć we własnym domu.
Mhm.
Przynajmniej jest jakaś szansa na obronę. Ja mówię tutaj już nie o obronę przed regularną armią i bombardowaniem, ale no jakieś watachy oprychów, które chciałyby splądrować, nie wiem, mieszkanie czy spiżarnię, bo są głodni, czy uczynić coś niegodnego żonie czy córce.
Mhm.
No nie znam lepszego narzędzia do obrony niż broń właśnie.
Mhm.
I teraz to już nie chodzi o to, czy mam dużo broni, czy mało, czy ona jest długa, czy krótka, tylko chodzi o ten sam fakt, że moja władza, która powinna dbać o moje interesy, zabrania mi środków do obrony, znaczy zabrania.
Mhm.
Oczywiście można tą broń mieć, ale to jest prawo, które zmusza do kłamania i takie prawo jest dla mnie z gruntu bezprawne.
Mhm.
No bo chcecie mieć broń i tak naprawdę chcecie ją mieć przy nocnej lampce na stoliku, czy tam w szufladzie, bo mieszkacie na odludziu. Nie wiem, może któraś z pań ma męża, który pracuje w Niemczech albo w Danii i spędza wiele, wiele dni samotnie w domu z dzieckiem na odludziu.
Mhm.
No i ona nie może tego, ona musi wtedy udawać, że ona jest sportowcem.
Mhm.
Tak? Ona musi uczestniczyć w zawodach, robić legitymację klubu, przynależność do klubu sportowego, musi zdawać patent na obsługę tej broni i wszystkie te szykany wymagane przez ustawę, prawda?
No ta droga jest bardzo... Tak, tak.
I musi udawać sportowca, musi przychodzić na zawody, tam robić osobostarty ileś razy w roku i tak dalej.
Mhm.
Opłacać te wszystkie składki, to też oczywiście niebagatelna sprawa, to są tysiące ludzi.
Mhm. Mhm.
Także to nie jest tak, że tej broni nie można mieć. No sam jestem przykładem, że jednak można i to można tej broni mieć nawet dużo.
Mhm.
Ale to nie powinno tak wyglądać, proszę Państwa, że prawo nas zmusza do kłamania. No, dlaczego?
Poza tym już późniejszy fakt użycia tej broni i zrobienia komuś krzywdy, nawet napastnikowi, to jest absurd.
Jest osobna sprawa, tak. No, bandyta ma często większe prawa. Dla mnie takie prawo jest po prostu lewe. No, to taka jest prawda.
Mhm.
No, za zabicie bandyty mówimy o sprawach ewidentnych, a nie jakichś wątpliwych, nieznanych, monitoring się zaciął czy coś.
Mhm.
Mówimy o ewidentnych sprawach. No, jest gwałciciel, ktoś go zabił. Powinien być za to medal.
Mhm.
A często się to kończy puchą.
No.
I to nie jest dobre.
Myślisz, że w Polsce jest możliwy, cały czas pozostajemy tutaj w temacie broni, czy w Polsce jest możliwy wzór prawa oparty o prawo w Ameryce?
Znaczy w Ameryce to jest bardzo różnie. W każdym stanie jest trochę inaczej. Są stany, w których ta broń jest no, niemalże w Lidlu na półce.
Mhm. Mhm.
Są stany, w których coś tam trzeba, no, jakoś się okazać i trzeba poczekać tam na przykład 2 dni czy 3, żeby różne służby mogły sprawdzić i jakoś tam prześwietlić.
Czy nie jesteś...
Różne są te regulacje.
Tak, tak.
No fakt jest taki, że kończy się to tym, że jednak tej broni mają więcej, a te różne pokazywane nam jako dowód na to, że broń jest niebezpieczna, relacje z masakr, tak?
Masakry. Mhm.
No jakoś najmniej tego jest w Stanach, w których ludzie jednak mają dosyć powszechnie broń.
Mhm.
Przestępca nie jest idiotą i ten psychopata wcale nie jest takim psychopatą. Z reguły wybiera miejsca, gdzie to nikt mu nie stanie na drodze.
Mhm.
Więc szkoła, w której, nie wiem, woźny, dozorca, dyrektor, nauczyciel czy któryś z rodziców może mieć przy sobie broń, nie jest dobrym celem dla psychopaty. To są znane historie i to widoczne na zdjęciach z monitoringu, kiedy taki właśnie bandyta, otwierając bagażnik i wyjmując broń przed szkołą, nierozpoznany przez nikogo z miejscowych, którzy oprowadzali, jest położony przy tym bagażniku.
Mhm.
On już nawet nie przekracza furtki szkolnej. No, natomiast no, są różne dowody, jakby można powiedzieć, że to są dowody, bo jeżeli sprawdzono dokładnie tego, który ten klub dla gejów rozpiżył, no to on przez 2 dni szukał miejsca, gdzie nie ma uzbrojonej ochrony.
Mhm.
On był w różnych centrach handlowych, w różnych urzędach, w różnych miejscach i wszędzie widział uzbrojonych ludzi. Aż znalazł wreszcie klub dla gejów, w którym się nie wchodzi z bronią i ochrona nie ma broni.
Jasne.
No i tam miał swoje łowisko.
No tak.
Więc no, trudno mi porównywać polskie uwarunkowania, nasza kultura, nasza historia, religia i wszystkie inne sprawy ze Stanami, bo to jest jednak dosyć odległy przykład, zwłaszcza że w tych Stanach te regulacje są bardzo różne.
Mhm.
Trzymałbym się rozsądku. Karamy za skutki. Jeżeli ktoś zrobił zły uczynek, wszystko jedno, czy zabił nożem, czy łomem, czy siekierą, czy pistoletem,
Mhm. No bo zabić można wszystkim.
to czapa, krótka piłka.
Mhm.
I teraz, no jeżeli zabraniamy tej broni, bo Polacy są nieodpowiedzialni i się wystrzelają. No ludzie, no ktoś, kto was tak traktuje, nie zasługuje na to, żeby po prostu mieć możliwość zabierać publicznie głos.
Bo się boi.
Tym bardziej, że ja mam na to dowody, to co mówię, ponieważ broni w Polsce nadal jest jej bardzo mało, ale za ostatnie lata znacznie przybyło.
Mhm.
I teraz tak, broni przybyło, Naprawdę mówimy o grubych tysiącach sztuk, a wypadków nie.
A wypadków nie.
Więc ja wam powiem tak, jak się posiada broń, to oczywiście no, ta pierwsza spluwa, no to tak trochę parzy, człowiek myśli i szuka, że wszędzie może właśnie jakiś terrorysta się trafi, <laughs> prawda?
Mhm.
No różne myśli mogą przyjść, ale to jest kwestia no, pewnego obycia się z tą bronią. Nie wiem, po tygodniu, dwóch czy miesiącu już tak bardzo nie parzy ta broń i zostaje ta odpowiedzialność, tak?
Mhm. Mhm.
To znaczy no, człowiek się nie wdaje w sytuacje, w których byłby zmuszony jej użyć.
Mhm.
No poza tym, no co, no jesteś zmuszony, no bardzo uważać na wszystkie swoje uczynki, bo nie daj Boże jakaś sprawa, nie wiem, o pobicie czy jakaś inna karna, no to tracisz pozwolenie. Więc no, możesz powiedzieć o strzelcu, który posiadaczu broni możesz powiedzieć kilka rzeczy.
Mhm.
Po pierwsze, na pewno został przebadany psychiatrycznie. No lepiej, gorzej, może potem się rozchorował, no ale o innych ludziach, jakich spotykasz na ulicy, nie wiesz, kto to jest.
Mhm.
Tutaj wiesz, że przynajmniej jest dobrze sprawdzony przez policję.
Mhm.
No, na tyle, na ile potrafią. No, na pewno jest niekarany, na pewno jest przebadany psychiatrycznie, no i na pewno nie chciałby stracić pozwolenia.
No tak.
Ja się w obecności takiej osoby lepiej czuję niż wobec takiej, której nie wiem nic.
No jest zweryfikowana. Tak.
Tutaj już parę rzeczy wiem, tak?
Mhm.
Poza tym ja sądzę, że to jest człowiek, który ma pasję. A ja bardziej ufam ludziom, którzy mają pasję. Jeżeli ktoś, nie wiem, rzeźbi, maluje, gra na gitarze, nie wiem, zajmuje się akwarystyką, czemuś się poświęca.
Mhm.
Swój czas, swoje pieniądze, nie licząc na zwrot.
Mhm.
To znaczy, że w tym człowieku jest coś wartościowego.
Jak my tutaj.
O, na przykład. Ja może nie podzielam tak bardzo pasji akwarystycznej albo jakiejś innej, ale ja już wiem, że ten człowiek ma coś w głowie i w sercu takiego, że zakładam, że może być tak, że to dobry człowiek.
Mhm. Że mu się chce. Mhm.
No więc jak widzę człowieka z bronią, to widzę człowieka, który ma jakąś pasję. No na pewno musiał przejść to wszystko, co ja musiałem przejść. I to przeszedł. Na pewno się w to jakoś tam angażuje, na pewno, że tak powiem, go to kręci.
Mhm.
No, zyskuje moją sympatię. Nie wiem, no mi się wydaje, że posiadanie broni to jest jedna sprawa, a to, w jaki sposób jest to przyznawane i w jaki sposób jest to jakby sankcjonowane, to jest skandal.
Mhm.
To, że wiele projektów z różnych środowisk strzeleckich, różnych organizacji, gotowych projektów, które przeszły nawet już jakieś tam etapy legislacji, są sprawdzone, że nie kłócą się z innymi ustawami w Polsce.
Mhm.
To wszystko ląduje w koszu czy w szufladzie. To nie jest głosowane. Zmiany, które były w międzyczasie, są naprawdę kosmetyczne i nieistotne. To jest ciągle ratowanie tej samej ustawy o broni i amunicji, która powstała w czasach stalinowskiego terroru.
Mhm.
I to się tylko troszeczkę modyfikuje, no troszeczkę tego trupa pudruje i mówi się, że to wielka zmiana. No, mam nadzieję, że dożyję czasów, kiedy to prawo będzie prawem, bo tak na razie to mi się wydaje, że jest jednak trochę lewe. Tak, broń jest pewnego rodzaju symbolem czy fetyszem, ale nie dlatego, że posiadacze broni je tak traktują, tylko ci, którzy udzielają pozwoleń, robią z tego coś takiego, co trzeba zdobywać.
Mhm. No i opinia publiczna
Straszona mediami.
myśli o broni właśnie, o takim jakimś zagrożeniu.
A no to jak się zaczyna wojna blisko naszej granicy, tak, to wielu ludzi już przestaje tam strzępić jęzor, tylko sobie myśli, jest choćby czarny proch, no cokolwiek w domu, tak?
Mhm.
Bo jednak, no bo jednak broń jest do obrony.
No i właśnie, i tutaj przez pryzmat tego wciągania Polski do wojny z Rosją. Pamiętasz zapewne, jak w Ukrainie była taka akcja rozdawania kałachów na ulicy bez żadnej rejestracji, bez niczego. Czy to powinno tak wyglądać? Czy było to bezpieczne?
No nie wiem, znaczy, wiesz, no zależy kto i komu rozdaje w jakiej sytuacji. No jest co innego na Ukrainie, Ukraińcom podczas wojny, nie ma czasu, wróg naciera, nie wiem, to jest pewnie trochę inna ocena tej sytuacji, a no nie wiem, co innego byłoby, nie wiem, w jakimś afrykańskim kraju w czasie pokoju na przykład.
Mhm. Mhm, mhm.
No.
A co by było w Polsce, jak myślisz?
Ja myślę, że w Polsce Polacy to zaradny i mądry i sprytny naród. Ja bym się na przykład ustawił chyba z 6 razy w kolejce.
Mhm.
Po co mi jeden? Wolę 6, nie?
No tak, ale mi chodzi o to, czy władza byłaby gotowa na taki numer.
No, zdesperowana władza jest gotowa na wszystko. Naprawdę na wszystko.
Mhm.
Łącznie ze strzelaniem do własnych obywateli, łącznie ze sprzedawaniem majątku narodowego, żeby utrzymać władzę, sprzedadzą i zrobią wszystko.
Mhm.
No jesteśmy niestety w tej niekomfortowej sytuacji, że zdaje się, że kilka takich etapów czy epizodów mamy no, rocznie.
Mhm. Mhm. No, mnie martwi tylko jeden fakt, bo mówimy tutaj o przykładzie, gdzie władzy musiałoby zależeć na utrzymaniu Polski w statusie niepodległego państwa. Czyli chodzi o to, że naszej władzy zależy, żeby Polska mogła się jeszcze resztkami sił w taki heroiczny sposób mogłaby się sama obronić, tak?
Nie, nie. Po pierwsze, nie podejrzewam tej władzy o tak głębokie przemyślenia. To po pierwsze.
Właśnie, właśnie. I tutaj...
To po pierwsze. Po drugie, zdajmy sobie sprawę, że wojna 30-letnia od 100-letniej czymś się tam różniła.
Mhm.
Tam, nie wiem, pierwsza od tej tam 100-letniej, czy tam 30-letniej, druga od pierwszej. Współczesna wojna różni się od drugiej. Krótko mówiąc, no, ta siła militarna uzbrojonego społeczeństwa jakaś tam jest, w określonych sytuacjach może nawet nie mała, ale to nie przesądza.
Mhm.
Tak się wojny nie prowadzi współcześnie, więc no, współcześnie to jest nowoczesna technika, drony, kosmos, zwiad satelitarny i tak dalej.
Mhm. Tak.
Ale ja mówię o naszym podwórku. No mówię o tym, że idzie horda podpitych żołdaków z tego czy innego kierunku.
Trzeba ich utemperować.
Nawet nie to. Jeżeli ten kałach w każdym domu jest i z każdego okna jakaś babcia nawet ze starego Mausera może przyrypać w plecy, to ci żołnierze zachowują się trochę inaczej.
Mhm. Mhm.
To oni grzecznie pytają, czy mogą się napić wody.
A dlatego piłem do tego nastawienia władzy, dlatego że wiem, że co ileś miesięcy na Okęciu trenowane jest ewakuacja VIP-ów i osób rządzących.
Tak, no jakby to powiedzieć, ci wszyscy politycy, którzy mają nijakie albo przeciwne zdanie, jeżeli chodzi o dostęp Polaków, praworządnych, zdrowych na umyśle, no, rozsądnych ludzi do broni, oni wszyscy korzystają z uzbrojonej ochrony.
Mhm. Mhm. Tak, po zęby.
I to mi bardzo dużo o nich mówi. Ja bardzo czasami chętnie słucham kłamców, ponieważ no, ich kłamstwa dużo mi mówią prawdy o nich samych.
Czegoś się boją.
Boją się uzbrojonego społeczeństwa, które może się nie zgodzić po prostu. No, robią wszystko, żeby naród nie powstał cały, więc no najpierw się go dzieli, ogłupia się go, dzieli się go, napuszcza na siebie, no i się go rozbraja.
Mhm.
No proste, no, bo to mógł być, po prostu ZOMO mogłoby zabraknąć, no.
Ja powiem ze swojej strony tylko tyle, że jeżeli nasz program, nasza audycja się Państwu podoba, możecie nas wesprzeć w różnoraki sposób, chociażby w taki, że możecie nam postawić wirtualną kawę poprzez portal <laughs> buycoffee.com.
Ja nie wiem, czy my powinniśmy więcej kawy pić.
Ale, co jest najważniejsze dla nas, jeżeli chcecie, ażeby nasze materiały docierały do większej liczby osób, to po prostu prosimy Was o subskrypcję i udostępnienie tego materiału. Pomoże nam to zwiększyć siłę rażenia, no i na pewno częściej systematycznie się spotykać i nagrywać dla Państwa te audycje. Dzisiaj Artur Abłoński,
Jan Sobiesierski.
Radio AS. Mamy mocne karty.
I nie wahamy się je odkryć.
Tak.